Siema! Takiego gorącu kurwa to dawno nie było, nie? 34. A nowa nuta jest Multiego, bez kitu.
Po tym numerze 60 za show, Mr. Monopoly za milion dom. Jestem do celu, dziwka jakbym scope miał. Dawaj mi ognia.
Aha, Multi likuje swoje stawki. Po tym numerze 60 za show, czyli 60 tysięcy i ma dom za milion? Co?
Chcę dawać głowę, suko, po co jak nie?
<laughs> Chcę dawać głowy? Ty, a to nie znaczy, że właśnie opierdolę? Kurwa, <laughs> jaki wariat. Ja p***dolę, a ten teledysk to jest totalny rozpierdol, nie? I w sensie nie mówię takim, że jest zajebisty, tylko że to jest taki rozpierdol, że nie wiem, co tu się dzieje. Zuza prosiła, żeby nie przeklinać na reakcjach? Ty tak poważnie? Dobra, dobra, to mem, już ogarniam, już ogarniam. Szczerze? Nigdy więcej tego nie przesłucham. Totalnie nie mój styl. Nawet już nie pamiętam tekstu, nie? Ale to chyba po prostu jakiś nowy styl Multiego, nie? A ja nie ogarniam. Ja jestem boomer. Dobra, ja obstawiamy. Najbardziej popularna nutka Multiego to jest... Ja obstawiam plecak. Diamenty? Daddy Shoes, Pogba. O kurwa. Ty, o Pogba, no Pogba też może być. Ale ja daję plecak. Jest! Plecak, a drugi Pogba.
Siema.
O kurwa, siema. No, nowy Shivas jest? 5 milionów influencerek? No.
Nadchodzi piekło, no bo każda dziewczynka chciałaby zostać influencerką.
O co on robi, kurwa? Co on śpiewa w ogóle, ty? Co sądzisz, Kuka, o swoim koledze z branży?
Kiwacie?
No.
O tym szataniście?
No.
No Boga zgubił po drodze.
No i zaczyna śpiewać o dziewczynkach teraz.
Oj.
<laughs> No.
Nie, Chivas fajną muzę robi akurat. Dobry jest.
A, człowieku. To, co ty puściłeś, to nie ma podjazdu, nie? Kurwa, no ja i tak nie słucham takiej muzyki. A, bo Chivas odszedł z tego, z Gugu, nie? A Gugu się rozpadło już, Gugu nie ma.
No, już dawno chyba. Google zamknięte.
Gugu zostało zamknięte. Ej, kto teraz będzie w Gugu nawijał? Tylko Szpaku?
Tylko szpaku, no.
A to czemu jeszcze 2 dni temu jakiś Rolex, kurwa?
To był jego brat, wiesz?
To jego brat?
No.
Jego brat dał seksywę <laughs> Rolex?
No. Nie ktoś mu dał.
Okej, nie? A, ktoś mu dał.
Śmierci ogarnąłem sativę, ej. Odpłynąłem róże oczy, oglądam anime, ej. Lub Black Summer git, że mamy.
Dobra, ogląda anime, to wyłączam.
A pokaż rapnął reakcję na nutę moją.
Intro do płyty mojego.
Nie, to stary, a to ci zapowiadał, że będzie.
<laughs> Haha, Chivasa kurwa już ten, nie? Już od razu nagrał.
No to nieźle, kurwa.
Jest?
Lewy środkowy.
Samir, a tutaj.
Sprawdzałem sobie klatki klipu do Puchatos Siemano, jestem zawiedziony tym numerem, piszę Puchatos.
On się zawsze przypierdala do mnie.
Dzisiaj pytałem was też w social mediach, co
Oho! Puchatos.
Oho.
sądzicie o tym numerze.
Dobra, banujcie
Puchatos jest
Dużo było
go.
zawiedziony tym numerem.
takich głosów zawodu niestety. Nie było turbo.
Banujcie go od razu.
To jest legendą Twitcha.
Jeśli to...
Nie wiem, o co chodzi.
A kto jest legendą Twitcha?
Limitowane koszulki można kupić.
O Boże.
A, okej, takie żonobije Ja chciałbym, żeby w tego typu numerze, jak tutaj QUQE i Bambi tworzą taki świat w rozłąki, była beztroska, pewnie coś odwalili, teraz po prostu no nie mogą być razem, ale tutaj na taki potężny feat powinien wlecieć Bajorson.
Ja pierdolę.
Bez Bajorsona ten...
Ty, on serio mówi, czy nie?
No, myślę, że tak.
Nie ma chuja, że on mówi poważnie.
Doceniam, że jest dużo tutaj osób znanych z internetu. Jest i Tromba, jest i Bedi. Bedi to nie tylko z internetu w sumie. Jest też taka dziewczyna, taka streamerka, która ostatnio miała jakąś dramę z dostawcą internetu.
Ja p***ole, on o Kasix wie i o dramie z dostawcą internetu, a on o Xayoo nawet nie ma pojęcia. Ja p***ole.
Bajorson by urealnił po prostu to, co się tutaj w klipie dzieje potężnie.
Kurde, no.
Dla takich osób, które chcą do siebie wrócić, wróci dobry love song.
Lipa, że nie ma Bajersona. Ej, ciekawe na przykład ile jest takich osób, par, które na przykład się świeżo rozstały albo rozstały się jakiś czas temu i słuchają tego numeru i mówią, ja pierdolę, stęskniłem się. I wpadają do siebie i się dymają. Nikt? Zero? <laughs> O kurwa.
<laughs>
Nie no, na stówę są takie osoby.
No ale bez Bajorsona to ci powiem, że tu nutka jest jednak.
No to prawda.
Uśmiecha się.
No.
Muzyka TV.
Ej, ale fajnie się komponują ich wokale, nie? Bambi i QUQE, oni mogliby nagrać jakąś płytkę razem, zdecydowanie.
No
O!
Byłoby to ciekawe.
kurwa, oj tak, no
Może nie do końca by to było rapowe.
No!
Nie, to nie jest tak, że się przybranżowiłem. Ja zawsze lubiłem robić popowe gówno. I ja lubię w ogóle te klimaty 80sowe i takie disco. Ja to po prostu lubię, bo to jest część mnie. Ja takiej muzyki słucham na co dzień, stary. Ja rapu nie słucham, ja mam wyjebane rapowanie, tak szczerze. Mam w to wyjebane.
QUQE jest po prostu artystą.
Ja nawet nie chcę, no ja nawet nie mam takiego czegoś, że o kurwa, jestem raperem, chcę rapować. Mam wyjebane w to.
To tłumaczy, dlaczego z niego taki raper chujowy.
Kombinator.
Aha.
Nie no, ja umiem rapować. I udowodniłem to niejednokrotnie.
Ale nie lubi.
Ale to mi większą frajdę po prostu sprawia. O, może tak, może nie, że nie lubię, może przegiąłem. No co Trollface, kurwa, to wpisz se 215 Bruce na przykład, albo posłuchaj sobie w ogóle rodzinnego biznesu, kurwa, posłuchaj jak rapuje, no.
To jest artysta. Ja pierdolę i co? I na QUQE akurat jak rapuje jest najwięcej ponownych odtworzeń, hejterzy pierdoleni.
No facet.
Blunt na blat, wszędzie grasy i blety. Mój plak ma hasz, co ma smak strawberry backwood, Grey Goose, weź wrzuć lód w Henny, kręć dwóch, nie spół, nie stój jak debil.
W końcu mnie poznasz, może zobaczysz to coś.
Ej, to jest XAYoo jeszcze, Boże, jaka obsada.
A dobra, zna, zna!
Ja bym chciał zobaczyć to w jakimś pełnometrażowym filmie.
No jednak.
Symetria czy tam 3, bo nie wiem, czy dwójka nie wyszła.
Ja pierdolę.
A jakiś więzienny film, gdzie rzeczywiście jest taka obsada.
Muzyka TV? Reakcja jeszcze jest?
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV.
Kurwa, kto to jest?
No nie wiesz, co to jest?
Witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, teraz na QUQE 215 Bambi na ficie, słyszeliśmy snippet na TikToku, tutaj akurat się nie uchroniłem, nawet nagrałem TikToksa.
Nie. Ej, jak on gada, nie? To czuję od niego, że on kuma w ogóle ten vibe tej muzyki, nie? On mówi jakieś snippety, pewnie on używa jeszcze słowa jakaś epka, kurwa.
Ta, no on jest w chuj stary zaangażowany, on jest w chuj muzyczny.
Ja totalnie nawet nie wiem, co to jest epka? O, może ty mi wytłumaczysz, bo ja nie ogarniam.
Ja nie wiem, jakie jest rozwinięcie tego skrótu niestety, ale to chodzi o to, że to taki krótki album, na przykład 5-numerowy, 4, 3.
Aha.
Taki wiesz, mini albumik.
Xayoo? Co kurwa?
<laughs> Co?
Co on se kurwa wziął tego? Twitch TV Community type shit na klipa?
Po co ci te myśli?
Dobra, snippet type shit, nie się zaczyna. Ale te intro takie fajne, taki Don Toliver vibe lowkey bym powiedział.
Kurwa, co? Dan Toliver by Loki? Co to znaczy?
Oj, nie wiem, bratku.
<laughs> Oj, a jak Bambi śpiewa, że jest Loki, to co to znaczy, że co, że jest lekka?
Nie.
Że nie jest ulaną, <laughs> kurwa, czy co? On.
Jestem jeszcze low-key, no że jeszcze jest malutka, no.
No.
Bo to był jej pierwszy numer, czy tam drugi, no w sensie taki bardziej, wiesz.
No i widzisz, jak chcesz, to potrafisz, a nie, kurwa, nie wiem, od razu.
Po co ci te myśli? Przecież wiesz, że chcę. A co jeśli spróbujemy, może uda się.
Żadna dupka tak kurwa mówi, tak szczerze, to jest taki fake, co Bambi nawija tutaj.
<laughs> O!
Żadna dupka nie mówi, jak już to ty musisz prosić laskę i spytać, dawaj spróbujemy, kurwa, dawaj. Nigdy w życiu nie natrafiłem na laskę, która mówi, dawaj spróbujemy, jesteśmy przyjaciółmi, ale możemy spróbować i będziemy kurwa zakochani.
Ja ale wyjaśnił twój numer, kurwa, nie? Muzyka TV, skurwiel 137, takie oro robi teraz, że ja pierdolę.
Ale wyjaśnił swoje życie, kurwa.
Jeden lodzik dla beatmakera przynajmniej, nie? Za beat, bo beat jest dojebany w chuj.
Pojebałeś dla Francisa?
No.
Jeszcze bliżej.
Nie wiem, na razie mam vibe low-key radio type shit, żeby to w radiu poleciało, nie?
Czekaj, czekaj, kurwa.
Low-key type shit radio.
I to może być kawałek typu, że będziesz go miał cały czas w głowie, kurwa, co chodzi, że pójdziesz do Żabki, pani go słucha, kurwa, na dzwonku, a pójdziesz kurwa, na stację benzynową, idziesz zapłacić, a tam też to leci, nie? Type shit, nie? Mam taki vibe. No moje ulubione słowo po angielsku się tu pcha, nie? W wholesome, kurwa.
<laughs> W kole same, kurwa.
Wholesome, wiecie o co chodzi? Właśnie zapomniałem dodać, że jak Kuqe wjeżdża, powiem o którym moment
<laughs> On rozpierdala, nie?
On nie ma krzywego łba, tylko on patrzy na nagranie z innej perspektywy, debile.
chodzi, z tobą.
Chyba w końcu zobaczyłem to coś.
No to może w końcu powiesz to wprost.
Krótki top, lip gloss, Range Rover.
<laughs> Ptaku, bez kitu.
Prowadziłam, odjechałam pod prąd.
<laughs> Trzyma głowę jak ptaku.
O kurwa.
Ale to akurat jest kurwa. Chłopaki i dziewczyny też, ludzie ogólnie.
No. <laughs> No.
Nie wastujcie swojego życia. Jak ci się podoba dupka, to jej napisz, albo z nią pogadaj. Jak ci zleje, to chuj to go next. Dziewczyno, jak ci się podoba chłopak, kurwa, z Erasmusa, albo z obozu Bułgarii, albo ze szkoły, albo kurwa z kawiarni, to też podejdź i zagadaj, tak szczerze.
To wypierdalaj.
Akurat laski mają łatwiej,
Aha.
Wypierdalaj.
bo 100% ratio jest, jedynie są takie skrajne przypadki, że dupka ci się nie podoba, to ci odrzuci chłopak, ale nawet jak ci...
Laski mają Boże, jak on reluje, nie? Ptaku TV.
Just go for it, życie wam spierdala.
Jak ja czytam wasze, kurwa, wiadomości do mnie, no bo ja nie wiem, czy jej napisać, a to ja już nawet nie odpisuję, tak szczerze.
No kurwa, no tak.
I inne rzeczy, w których ja wam pomagam.
Ja p***dolę, on leci, to nie jest tylko ocena nutki.
Stary.
To nie jest tylko ocena nutki, to jest od razu kurwa filozoficzne kurwa zastanowienie się nad życiem. On ci tutaj wszystko powie.
Stary, gdybyś zobaczył poprzednią reakcję na moją nutę, to byś się popłakał, kurwa. On tam tak wjechał.
Chodzi.
Czy jest numer ze Skolimem? O,
Oj, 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 oj.
no, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem tego.
Wiemy na pewno, że nie ma numeru z Bajorsonem.
Proszę zostań, chociaż na
Ej, ja nie chcę, żeby to było uznane za kurwa jako jakiś atak hating, ale this type of shit you kurwa słyszeć in HM, kiedy oglądasz wyprzedaże, wiesz, o co chodzi? To jest taka HM low-key muzyka, wiesz, o co chodzi? Tylko że w HM nie miał po polsku, ale jakby
On z takim slangiem, że nic nie zrozumiałem.
Totalnie kurwa, HM Lowkey.
this type of shit you kurwa słyszeć in
This type of shit?
Ju, słyszeć?
You kurwa słyszeć?
HM,
W HM-ie?
kiedy oglądasz wyprzedaże, wiesz, o co chodzi?
Kiedy oglądasz wyprzedaże?
To jest taka HM low-key muzyka.
Aha.
HM Lowkey muzyka. Aha, czyli po prostu powiedział, że ten. W HM-ie
Że tak leciutko pasuje do HM-u, tak?
Do HM-u, tak, albo do jakiejś Zary pewnie, no okej.
Dobra.
Wiesz, o co chodzi?
No to props chyba, czy nie?
Tylko że w HM miał po polsku.
Ja nie wyobrażam sobie przy tym kupować ciuchów.
Ja bym przy tym zrywał ciuchy.
A z kogo?
A kogoś tam.
Chyba ze Skolima.
Oj, fałki się puści prawie.
O, i VYSOTZKY tam jest.
Podsumowując, tak jakby nie jestem kurwa
I młody.
Dobra, jedę na siłownię, Piotrek.
hole są fajne.
Dobra, trzyma się.
Myślę, że dziewczyny będą.
Trzymaj się.
O kurwa, ty, jak on ma stylówki różne.
Hej, cześć się.
To jest inny człowiek, a to 5 dni temu był, to... <laughs> Co jest? Na nutę Multiego to w garniturze przyszedł.
Young Family Label, nie? Młoda rodzinka. Polska rodzinka, daję Magical Ego Hammer, dobra, sorry.
Kto tam jest w tej rodzinie teraz? Multi i Zuza?
No wiecie, o co chodzi? Chodzi o koncepcję, kurwa, jedno słowo napierdalające, kurwa, i ludzie robią moshpit i napierdalają. Chyba i to jest taki koncert type shit kawałek, nie? So far. Power up! Power up! <laughs> Zda!
Nie gramy w gierki, bo to nie jest stream, a
Nie gramy w gierki, bo to nie jest stream, nie? Kto to ogarnął, pisze jeden w komentarzu.
przejmuję wszystko, biorę co moje, feeling like Cobra. Chcę dawać
Jak ja lubię ten crying voice, nie? Się prawie popłakał na tym tracku, jak to robi, że co? Jak ja to kurwa lubię, nie? Normalnie w tej kabinie stał i kurwa mu leciały, bo on tak crying voice'a na I like this shit a lot. Power up! Ej, nie no dobra, to jest power up jak chuj, to zrobił kurwa z umyślnie, bo jest zboczony jak skurwysyn, nie?
<laughs> Na pewno! Ja ale muzyka TV to zajebisty ziomek, ale to jest jeden filmik dziennie, półtorej maksymalnie, już mam popalone styki od kurwa low-key type shit pierdolenia, nie? <laughs> Przysięgam. <laughs> Już jest kurwa taka bomba na głowie, że to ja pierdolę. Zobacz ten type shit low-key.
Dla wszystkich suk,
O kurwa.
co za dużo szczekają, szykujcie swoje kagańce, bo
Poczekajcie, poczekajcie.
zaraz wychodzimy na spacerek. Podobno za ruchanie dają tytuł mistrza świata.
Uuu, tutaj widzę low-key type shit o bad bitch, you know. A gdzie jest kurwa klip?
Podobno za ruchanie dają tytuł mistrza świata. To czemu każda z was tu nie ma złotego pasa? Mam umiejętności, to należy mi się kasa. Nie dają pucharów za siadanie na kutasa.
Okej, tu jest low-key do swojej przeciwniczki chyba, co z nią walczy, że za ruchanie dawają puchary, tak? Bo tamta ją osądzała o kinda, kurwa, oszustwa w boksie. To jest w chuj low-key aggressive type shit odpowiedź na to, co ona pierdoliła.
Twoja w łóżku zakonnica, a ja czort.
Fagata, kurwa? A, że to jest lalka do ruchania i to jest fagata. Dobre w chuj, jeszcze pstryczek, kurwa, w nos dla OnlyFansowskiej rury. A nie, czekaj, przecież ona też ma OnlyFansa. Więc dlaczego wyzywa tam? Kurwa, już nie rozumiem. This is kinda low-key shit, so I, kurwa, my sticks, ale przypalec. Friendly fire, <laughs> nie wiem, kurwa.
Jeżeli naprawdę myślicie, że oni nagrywają to z kosmosu, to po tym filmiku zmienicie zdanie.
Mój ulubiony ziomek to jest.
Lecimy. Magia! To jest magik! Jak on to zrobił? A tu co się stało? O! Tutaj jest piękne ujęcie. No zobaczcie, jak mu głowa pięknie znikła. Gdzie ona jest? Jeszcze raz.
Nie ma. O, Damianek. Nic się nie zmieniło, widzę.
To Ziemia jest w końcu płaska czy okrągła? A jeżeli chcecie dołączyć do prywatnej grupy, to obserwujcie kanał i napiszcie też w komentarzu
Ja pierdolę, co tam się musi dziać na tej prywatnej grupie, nie?
grupa.
A po co ci w sumie głośnik?
Czy to jest jedna i ta sama osoba? Ty czekaj, kurwa.
Na muzykę będziesz puszczał, czy co?
Nie. Tak, nie, kurwa. Nie. Aha, wszedłem i zacząłem się śmiać ze mnie już. Siemanko, jakie masz plany na
Muszę sobie kupić też.
przyszłość?
Siemanko, jakie masz plany na przyszłość? Pieniądze lubią cisza. Ten K, mogę ci powiedzieć, gdzie kupiłaś to.
Co?
Seja, ale on też ma kilka lat.
<laughs> Co?
Go założyłam
Ja nie rozumiem, zadałem pytanie, jakie masz plany na przyszłość, a ona, że pieniądze lubią ciszę. To totalnie nie ma kurwa sensu. Albo ja jestem za stary. Może ona rozumie, że pieniądze lubią ciszę przez to, że nie powie, co będzie robić, bo wtedy nie zarobi, kurwa. Nie wiem. No tutaj spytam.
Suchar cię wyzywa.
I don't fucking care. Siema, powiedz, ile masz lat i jaka waga? Mam 21 lat. Nie jestem wagą, jestem strzelcem.
<laughs> Uuu, yo, ale kurwa wybrnęła, nie?
Siemaneczko, wariatko, luźne pytanko, jakie plany na przyszłość? Ja nawet nie wiem, jakie mam plany na wieczór. Się mnie o przyszłość pytasz.
No dobra, no może być i tak, nie? Ej, może ja odpalę live'a na TikToku następnym razem, jak będę pokazywał ciuchy na sprzedaż.
Ale udało się. Otworzyłam proszę.
Dobra, to zostawcie followa na TikToku. Ty, w więzieniu chłop siedzi, co jest? Kurwa, co to jest za ziomki? Dobry? A, miły gościu.
Mokry suchar mówi, żeby cię wziął pipsy. Nie. Odstań od мене.
Nie, nie mówił tak.
Jak długo powinniśmy ten cykl ciągnąć, kiedy powinniśmy używać HCG, kiedy powinniśmy
<laughs> Dobra. No i to są poważne TikToki. Nie, dobrze wygląda. Nie. Co? To smutno.
No bo wracam.
Bo nakrzyczałaś na mnie.
Nie nakrzyczałam.
Nakrzyczałaś na mnie.
SMS-em?
Tak, że źle pranie powiesiłem. Niech wiedzą. No wytłumacz się.
Czego?
No czemu na mnie nakrzyczałaś?
Ty się kurwa tłumacz, jak można tak pranie powiesić, jak śmietnik.
No, a co, wyschnie?
To jak bezdomny by kurwa zostawił. No, no nie.
A wyschnie? No jak nie?
No nie, jak jest takie pozaginane, kieszenie nie były na dobrej stronie, tylko było od środka spodenki, wszystko musiałam poprzewieszać, no nie wkurwa, mnie tak się prania nie wiesza. Zapowietrzyłam i jedz obiad. Smacznego. Pa.
Dzięki. Zostałem wyjaśniony, nie? Czy mam już niebieską kartę? No jeszcze nie, ale się zastanowię. Wymięte? No ale wytrzepałem, to nie mogło być wymięte. Pewnie chuj do pralki włożyła. Ale się pchał w gips, nie? No. Co?
Nie psiocz na mnie.
A ty na mnie psioczysz.
Nie psioczę.
Przyszłaś z pracy i pierwsze co to...
I pierwsze co, to zrobiłam ci obiad. O, właśnie tak, kurwa.
No i nawet spokojnie zjeść nie dałaś, tylko od razu, że pranie chujowo powieszone.
No i teraz wstawiałam kolejne i zostawiłeś chusteczki w kieszeniach i znowu by była pizda.
W jakich? <laughs> No gdzie kies...
No, <laughs> nie znaczy.
<laughs> No gdzie zostawię?
No kurwa, a ty się o co możesz przepić? O nić dentystyczną?
No właśnie, o to, ja się o ciebie nic nie czepiam, a mógłbym o więcej się czepiać.
Bo nie masz, a nie mógłbyś, o co? O to, że sprzątam, gotuję, piorę, że ci gotuję jeszcze raz?
Nie, o to, że ja bym się mógł czepiać o to, że się ty mnie czepiasz.
Dbam o ciebie, kocham cię bardzo. Daj spokój, chłopak. Chcesz do picia?
No, wodę z cytryną.
Limonką?
Tak.
Lodem?
Też.
Przepraszam widzowie, że przeszkodziłam.
A mnie?
Za co?
Że krzyczysz.
Przepraszam, że...
Kocham cię.
Pa, kocham cię.
<laughs> No i git, sytuacja naprawiona.
Ledwo razem zamieszkali, a dziewczyna się w matkę zmieniła, jeszcze się spina, że obiad musiała zrobić i robi to, co do niej należy.
No tak, przecież to obowiązek, nie? Co to za dress code?
W dzisiejszym odcinku jedziemy do lumpeksów, które znajdują się poza Warszawą.
To gówno dla pedałów? Ludzie to oglądają? No ta, 100 tysięcy wyświetleń. Czy zainwestuję?
<laughs> To jest ten <laughs> token, kurwa, Young Coin. Pamiętam to. Ale on chyba upadł.
The biggest amount of my tokens will be invited to my next trip in Dubai. Ready for a boat party? Check the website peoples.io. Cześć.
<laughs> Cześć. Nie. Ja pierdolę, co jest kurwa z tym AI jebanym? Czy dałbym się skolopendrze?
I'm
Pamiętam, jak byłem na tym, jak byłem na Dominikanie i popłynęliśmy na wyspę obok, to właśnie powiedzieli nam, żeby po 17 godzinie na plaży unikać kurwa kamieni, nie? Bo pod kamieniami te syny siedziały i że mogą upierdolić kogoś. Tak przewodnik tam mówił, <laughs> żeby unikać zacienionych miejsc pod kamieniami i tak dalej.
Coyote Peterson, and I'm about to be bitten by the giant desert centipede.
Ten ziomek żyje w ogóle? Bo on takie pojebane rzeczy robi przecież.
Oh my gosh, it's so much worse than a bullet ant sting!
Udawane? Nie, tu chyba nawet karetka do niego przyjechała.
Ah! Ah! Ah!
Co, zas się kurwa to?
Ah! Oh my gosh, that's crazy. You can actually see the venom coming up through the holes where the fangs went. Can you see that? See if you can zoom in on that.
Ty, on dalej kurwa to robi?
This bee
Ja wiem, że to jego main content, ale ja myślałem, że to było, wiesz, wielkie boom, dał się gryźć przez rok, kurwa, a później koniec.
is ticked, and it is going to sting the heck out of me.
No patrz, patrz jakie bydle, kurwa.
One.
To jest inny, to oszust. <laughs> Inny prowadzący, tamten zginął. Aż na ten? Na tego pojeba?
Hey guys, I'm in the Florida Everglades and I'm face to face with this massive
Nie, nie, to on jest chory psychicznie, ten ziomek.
swamp puppy. You gotta watch your step out here. That's a juvenile cottonmouth right there. You do not want to step on him. Well, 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 what do we got here?
Yoink?
This is the targeted species. Yoink. It's a Burmese python and they're invasive and they gotta go. Ooh, what's this? Yoink? It's a cane toad. Look at that white stuff. That's toxins. Oh, well, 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 what do we got here? Another swamp puppy. He's watching me. I'm gonna leave him alone. See ya, buddy.
On jest chory.